Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale postaram się Wam wytłumaczyć, czym jest wartość bezwzględna i skupimy się na samej jej istocie, własnościach oraz postaramy się, postaram się Wam wytłumaczyć, jak rozwiązywać równania z wartością bezwzględną oraz nierówności i utrwalimy sobie metodę algebraiczną oraz metodę graficzną, czyli jak rozwiązywać równanie bądź nierówność przy użyciu wykresów, przy uwzględnieniu oczywiście wartości bezwzględnej. Więc bez, bez zbędnego przedłużenia możemy przejść od razu dalej. No to zacznijmy sobie od tego, czym ta wartość bezwzględna jest. Wartość bezwzględna to oczywiście moduł z dowolnej liczby, która jest dodatnia lub, lub równa zero. Dlaczego moduł? No moduł akurat jest inna nazwa wartości bezwzględnej, więc gdybyście mieli w treści zadania moduł, no tutaj musicie pamiętać, że to jest <clears throat> nazwa zamienna, nazwa zamienna wartości bezwzględnej. I teraz tak, wartość bezwzględną jakiejś tamkolwiek liczby zapisujemy w takich dwóch kreseczkach pionowych. I teraz tak, jak mamy tego, mamy tutaj dowolną liczbę, oznaczmy sobie tylko x, to x, to wartość bezwzględna z takiego x przyjmuje wartość x dla xów większych bądź równych zero, czyli praktycznie jakbyśmy mieli tutaj dwa, no to wartość bezwzględna z dwa, no to dwa, no bo yy, akurat dwójka by należała do tego przedziału. Jeżeli byśmy na przykład tutaj mieli liczbę mniejszą od zera, czy na przykład minus jeden, minus dwa i tak dalej, i tak dalej, czy jakąkolwiek tam liczbę z minusem, no to tutaj wartość bezwzględna będzie miała yy, rozwiązanie minus x. Yy, I teraz tak, ktoś jak yy, by może nie wnikał bardzo, co tutaj jest yy, i mnie tak posłuchał, no to ma coś tutaj mówiłem przed chwilą, że mam minus x, a przed chwilą mówiłem, że jest dodatnia lub równa zero. No jak to się ma jedno do drugiego? O co tutaj chodzi? Już to tłumaczę w oparciu o przykłady, więc jeżeli mamy liczbę dodatnie, czyli od, yy, znaczy mamy liczbę albo zero, albo jakąkolwiek liczbę dodatnią, czyli tam nawet jak tutaj mamy cztery, no to po prostu dla każdej liczby dodatniej wartość bezwzględna będzie yy, liczbą dodatnią. Jeżeli z kolei mamy, yy, no i tutaj mamy akurat zero, no to yy, też równa się tutaj zero. Mamy spełniony ten pierwszy warunek, który tutaj macie powyżej. Jeżeli jednak mamy w wartości bezwzględnej minus piątkę, to możemy skojarzyć, możemy sobie powiedzieć od razu, że wartość bezwzględna na ten minus kasuje i mamy pięć. Ale y, możemy też po prostu podejść od tego, y, możemy to podejść do tego y, inaczej, czyli jeżeli mamy y, naszym x-em jest minus piątka i wiemy, że minus pięć jest mniejsze od zera, no to naszym rozwiązaniem będzie y, minus x, czyli y, te dwie, dwie, dwie pionowe kreski zamieniamy na ten nawias okrągły, przepisujemy ten nasz x i przed nawiasem stawiamy minus. I w tym samym dochodzimy do postaci, gdzie mamy minus, yy, w nawiasie minus pięć, no i ostatecznie, ostateczny wynik to jest pięć, czyli yy, tu już mamy, yy, tu już mamy potwierdzenie definicji wartości bezwzględnej, że jest to dodatnia liczba bądź równa zero. No w tym przypadku akurat będzie to liczba dodatnia. I tak postępujemy zawsze. Jeżeli mamy jakąkolwiek liczbę ujemną, albo po prostu możemy to też sobie możemy to powiedzieć inaczej, że jeżeli wartości bezwzględnej, czyli w, yy, w tych dwóch kreskach mamy coś na minusie, no to musimy, no to zawsze to będziemy zamieniać na plus. Czyli mamy minus jedną drugą yy, i no to od razu pamiętamy, że wartość bezwzględna kasuje na minus i przepisujemy jedną drugą. Albo możemy to zapisać tak jak tutaj macie, minus, yy, otwieramy nawias yy, okrągły, wpisujemy to, co mamy w wartości bezwzględnej i, no i później postępujemy yy, zgodnie z <laughs> zasadami matematycznymi, czyli jak mamy tu minus i minus, no to pamiętamy, że minus i minus daje nam plus, więc ostateczny wynik to będzie jedna druga. Oczywiście tutaj macie jeszcze wszystko rozjaśnione, czyli tak, minus, jak tutaj mieliśmy wartość bezwzględną z minus piątki, no to tak, minus pięć jest mniejsze od zera, czyli dla x-ów mniejsze od zera mamy wartość bezwzględna z x równa się minus x, no i później oczywiście dochodzimy do tej postaci, czyli mamy minus, minus pięć, czyli pięć. Ok, mam nadzieję, że to wyjaśniłem, więc znaczy, że to jest zrozumiałe i możemy tym samym przejść do kolejnego zagadnienia. Ok, to możemy teraz przejść do własności wartości bezwzględnej. No i teraz tak, <clears throat> zacznijmy sobie od pierwszego, że jeżeli mamy wartość bezwzględną z x, to ona jest zawsze większa bądź równa zero. To akurat już wynikało z w, w, trochę wcześniej, jak tłumaczyłem Wam, czym jest wartość bezwzględna. No bo tak, jeżeli postawimy sobie zero, no to mamy równe zero. Jeżeli postawimy jedynkę, no to mamy jeden. Jeżeli minus jedynkę, no to mamy jeden. Czyli jakąkolwiek byśmy liczbę postawili, to ona zawsze będzie albo większa od większa bądź równa zero. Większa od zera, jeżeli mamy y, liczbę różną od zera, a zero, jeżeli postawimy zero, no to będzie równa wtedy zero. Ok, jeżeli mamy teraz kolejną własność, jeżeli mamy y, pierwiastek i mamy tu jakiegoś x do kwadratu, tutaj będziemy mieć yy, wartość bezwzględną z x. Dlaczego? Yy, już to, to akurat będzie trochę bardziej wynikało z własności pierwiastków, ale już tłumaczę dlaczego. Jeżeli na przykład byśmy mieli pierwiastek z czterech, czyli dwa do drugiej, no to oczywiście naszym x byłoby dwa. Ok, tylko musimy pamiętać, że yy, cztery, w kontekście tego przykładu, w kontekście tego przykładu, który podałem, jeżeli mówimy o kwadratach, no to czwórkę możemy też uzyskać, jeżeli byśmy postawili do kwadratu minus dwa. Czyli minus dwa minus dwa równa się cztery. Ok, to jest, wydaje mi się, zrozumiałe. No i teraz tak. Dlaczego tu jest wartość bezwzględna? Bo jeżeli byśmy podstawili sobie za tego x właśnie tę minus dwójkę, która tutaj jest jeszcze do kwadratu i tu jest jeszcze pierwiastek, no to jakbyśmy zastosowali sobie działanie na potęgach, no to ten kwadrat, pierwiastek by nam wykasował kwadrat i byśmy mieli wtedy, że zostaje nam sam x, który byłby równy minus dwa. I okej, okay, tylko tu jest taki problem, że yy, pierwiastek nigdy nie może dać nam, yy, wynikiem pierwiastka nigdy nie może być liczba ujemna, bo w kontekście pierwiastków my tylko możemy rozpatrywać, rozpatrywać liczby yy, <clears throat> yy, dodatnie. Więc żeby uniknąć tutaj tych problemów, gdzie mamy dwa i minus dwa jako ewentualne pierwiastki, które możemy tutaj postawić, żeby dostać cztery, mamy tutaj zastosowanie wartości bezwzględnej. I wtedy mamy, czy byśmy postawili dwa czy minus dwa, to mamy dwa. Więc yy, dlatego akurat, jeżeli w kontekście pierwiastków, no to tutaj akurat mamy yy, wartość bezwzględną z x. Jeżeli chodzi o, yy, mamy dwie liczby, które mnożymy i wpisujemy to pod wartość bezwzględną, to możemy to oczywiście rozbić na, yy, na dwa, yy, możemy to, to działanie rozbić na dwa, yy, czyli osobno pomnożyć wartość x i y i tylko tu musimy pamiętać o wartości bezwzględnej. Na przykład, jakbyśmy sobie podstawili yy, za x jedynkę, a za x minus dwa, no to mamy yy, pod, yy, tutaj mamy tej wartości bezwzględnej, wynik byłby minus dwa, czyli ostatecznie dałoby nam to dwa. I jeżeli teraz mamy tego x, byśmy sobie to rozbili na y, dwa jakby dwa czynniki, które mnożymy, czyli mamy wartość bezwzględną z jedynki i wartość bezwzględną z minus dwa. No tutaj yy, też będziemy mieć dwa z tego względu, że wartość bezwzględna z jedynki to jest jeden, a wartość bezwzględna z minus dwóch to jest dwa. Yy, no bo to akurat, yy, no to akurat już omawiałem, bo to jest, że <clears throat> tak jak mówiłem Wam wcześniej, mamy minus dwa, więc yy, minus, nawiasik minus dwa równa się dwa, więc jeden razy dwa równa się dwa. Więc oczywiście tutaj możemy to rozbijać. I teraz tak, jeżeli mamy sumę, to tutaj musimy trochę zachować ostrożność. Dlaczego? Bo mamy tutaj suma x plus y pod wartością bezwzględną może być mniejsze bądź równe, gdy rozbijemy sobie to na dwa czynniki. Dlaczego? No bo jeżeli będziemy mieć dwie liczby dodatnie, to to nie będzie problemu. Mamy dwa plus trzy równa się pięć, wartość bezwzględna z piątki pięć. Tutaj mamy dwa plus trzy i to oczywiście mówię o wartości bezwzględnej, mamy yy, pięć. dwa i trzy to pięć, ok. Ale jeżeli na przykład byśmy mieli dwa i minus trzy, mówię o tym etapie, to tutaj już będzie trochę inaczej. Dlaczego? Bo mamy dwa odjąć trzy, czyli mamy minus jeden, to byłoby, wartość bezwzględna byłoby jeden, a tu mamy dwa, y, sumę y, osobną, czyli byśmy mieli tutaj y, wartość bezwzględną z dwa plus wartość bezwzględna z minus trzy, czyli tutaj byśmy mieli dwa plus trzy i wracając do tego, co było na początku, to mamy jeden, a tu byłoby nam wyszło pięć, więc tutaj byśmy mieli pewną rozbieżność, jeżeli chodzi o wyniki, dlatego też tutaj mamy, że albo mniejsze, albo równe, więc na to zwracamy tutaj uwagę. Jeżeli chodzi o wartość bezwzględną i że to się równa zero, no to tylko wtedy, gdy x nam, gdy x równa się zero. Ok. <clears throat> Przepraszam. I teraz tak, kolejna własność to jest to, że jak mamy pod pierwiastkiem minus x i mamy osobne, znaczy, że wartość bezwzględna z minus x równa się wartości bezwzględnej z x. Dlaczego? No bo po prostu, jeżeli tutaj mamy, yy, byśmy sobie podstawili na przykład za x przykładowo minus jeden, no to tutaj jak sobie podstawimy, no to mamy i minus, minus i minus, więc będzie wartość bezwzględna z jedynki, yy, więc to będzie równe jeden, a wartość bezwzględna z minus jeden to też jest oczywiście jeden. Wracamy do własności, znaczy praktycznie do definicji wartości bezwzględnej. Ok, kolejna własność tyczy się dzielenia. Eee, <coughs> Tutaj, <coughs> przepraszam. Jeżeli tutaj chodzi o, no to mamy, yy, chodzi tutaj o ułamki. Czyli na przykład jeżeli mamy wartość bezwzględna z ułamka, którym na przykład byłaby jedna druga, yy, to ona jest równa, yy, jakbyśmy sobie po prostu podzielili yy, wartość bezwzględną przez wartość bezwzględną. Czyli na przykład wartość bezwzględną z jeden przez wartość bezwzględną z dwóch. Czy tam nie wiem, czy tu podawałem minus, minus jeden. W każdym razie, jakbyśmy nawet tutaj mieli minus jedną drugą, no to i tak byśmy dostali jedną, jedną drugą, bo wartość bezwzględna by i tak nam ten minus skasowała. Yy, ok. I teraz tak, przechodzimy do prawie że przedostatniej własności yy, wartości bezwzględnej. Czyli tak, mamy yy, x odjąć y jest, yy, czyli jeżeli mamy różnicę pod wartością bezwzględną, to ona w przypadku sumy może być, yy, oczywiście sumy wartości bezwzględnych, może być yy, mniejsza bądź równa. Yy, I jakby to Wam wytłumaczyć, na przykład jakbyśmy mieli, tutaj by musiały być bardziej liczby ujemne, czy na przykład jakbyśmy tutaj mieli yy, na przykład x byłby równy jeden, a y byłby równy mm, minus dwa. No to mamy tutaj jeden minus minus dwa, czyli tak naprawdę plus, czyli byśmy mieli jeden plus dwa równa się trzy. No i jakbyśmy sobie to rozbili na wartość bezwzględną, to byśmy tutaj mieli jeden, wartość bezwzględna z jedynki i wartość bezwzględna z minus dwójki. Czyli byśmy mieli jeden plus dwa, czyli to byłoby ok. Ale jeżeli by nasz x i y były, obydwa byłyby wartością, miały, byłyby dodatnie, no tutaj już mamy lekki problem, bo mamy, na przykład weźmy sobie za x pięć, a za y weźmy dwa. No to mamy pięć odjąć dwa równa się trzy, czyli byśmy mieli z wartości bezwzględnej byśmy mieli trójkę, a tutaj byśmy mieli pięć plus dwa, czyli byłoby siedem. Czyli tutaj mamy już rozbieżność wyników, więc stąd mamy, yy, yy, że suma jest większa bądź równa niż różnica. I ostatnia własność, co jest dosyć yy, ciekawa, yy, może się też przydać, to jest, <laughs> to jest yy, ta kwestia, że jeżeli mamy x odjąć y i to jest wartość bezwzględnej, to dostajemy ten sam wynik, gdy mamy y odjąć x, czyli możemy powiedzieć, że to jest pierwszy przypadek, gdzie odejmowanie w matematyce jest przemienne. No bo przypomnę, że jeżeli byśmy mieli, byśmy wykasowali tutaj wartość bezwzględną, to nie możemy tak zrobić, no bo odejmowanie w matematyce jest nieprzemienne. Przemienne jest doda- dodawanie. No tutaj akurat już nie będę objaśniał, dlaczego to jest taka własność, no bo to jest chyba raczej oczywiste, że jak mamy pięć odjąć trzy, no to jest dwa, a jak mamy trzy odjąć pięć, no to jest minus dwa, no to mamy dwa różne wyniki, dlatego odejmowanie jest nieprzemienne. <laughs> Dobra, miałem nie wyjaśniać, ale no dobra, niech już będzie. No i teraz tak, jak mamy na przykład <laughs> pięć odjąć trzy, no to mamy dwa. Jak mamy pięć odjąć trzy, nie, przepraszam, to był, jakby tu miał być pięć odjąć trzy, to jest dwa, a jakbyśmy tutaj, tutaj mieli trzy odjąć pięć, no to mamy minus dwa, ale wartość bezwzględna powoduje, że ten minus nam i tak znika, więc lewa strona jest równa prawej. Jeżeli chodzi o własności wartości bezwzględnej, no to byłoby na tyle. No mówię, trochę tego jest, ale wydaje mi się, że nie powinno być z tym problemu. Więc wydaje mi się, że możemy przejść dalej. To kolejnym zagadnieniem, które sobie na szybko omówimy, to jest interpretacja geometryczna wartości bezwzględnej. No i teraz tak, o co tutaj chodzi? <clears throat> Musimy po prostu wiedzieć, że yy, wartość bezwzględna dowolnej liczby x yy, jest równa jej odległości yy, od zera na osi liczbowej. O co chodzi? Jeżeli mamy na przykład yy, dowolną liczbę, no to ona będzie nam pokazywać, yy, znaczy dowolną liczbę, która jest pod wartością bezwzględną, to wynik tej wartości bezwzględnej będzie nam ukazywał, jak ona daleko jest od zera. No i tutaj przypominam, że <clears throat> ta odległość zawsze będzie liczbą dodatnią, z tego względu, że wynik wartości bezwzględnej zawsze jest liczbą dodatnią, chyba że jest zerem. Chyba że jest zerem, to jest jedyny wyjątek, ale tak to jest zawsze dodatni. No i teraz tak, jeżeli na przykład mamy tutaj, yy, byśmy tutaj mieli, no dobra, może od razu przejdźmy do przykładów. Jeżeli byśmy mieli wartość bezwzględną z trójki, no to nasza odległość będzie równa trzy. Z tego względu, że jakbyśmy sobie tutaj postawili tego wzoru, no tak, za x postawiamy minus trzy, czyli mamy yy, minus trzy odjąć zero, no to jest wartość bezwzględna z minus trzy. No a wartość bezwzględna to jest oczywiście, znaczy wartość bezwzględna z minus trzy, no to jest oczywiście trzy. To samo mamy w przypadku, yy, gdybyśmy mówili o liczbie dodatniej, czyli mamy wartość bezwzględna z piątki równa się wartość bezwzględna pięć odjąć zero, czyli mam wartość bezwzględną z piątki, a wartość bezwzględna z piątki to jest pięć. Czyli w przypadku interpretacji geometrycznej wartości bezwzględnej yy, wynik wartości bezwzględnej będzie nam ukazywał, jak daleko od zera jest, yy, jest dany x, no, które, które aktualnie badamy, czy którym się tam oczywiście w danym momencie zajmujemy, wykonując takie czy inne zadanie. Za specjalnie nie chcę przytaczać, no bo to jest, yy, wydaje mi się, że yy, zagadnienie dosyć proste. Mówię, trzeba, jaka wartość wartości bezwzględnej, taka jest odległość yy, od tego danego punktu, danego x od zera. No i w sumie możemy przejść dalej.
Ok, no to tym samym przed nami ostatnie zagadnienie, które chciałbym poruszyć w tym filmie. I chciałbym się teraz skupić, jak wygląda wykres funkcji. Na przykład mamy funkcję y równa się x w wartości bezwzględnej. No i teraz tak, oczywiście w zerze to, to będzie równe zero i co to jest praktycznie funkcja liniowa, która miałaby postać y równa się x. No i teraz tak, gdybyśmy nie mieli tej wartości bezwzględnej, to ten wykres by sobie leciał tak w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, no ten by sobie leciał w górę, w górę, w górę. Jednakże jeżeli mówimy o wartości bezwzględnej, to wartość bezwzględna, ta część, która by się znajdowała no tutaj na dole, pod, pod osią x, by odbija nam ją w górę. No i to tym samym czyni, że w przypadku tej funkcji funkcja, czy jej wykres jest symetryczny. Czyli dla jedynki mamy wartość jeden, dla minus jeden mamy wartość jeden, no i tak dalej. Jak tu mamy dwa, no to mamy wartość dwa. Jak mamy minus dwa, no to mamy dwa. No to, to też możemy, możecie tutaj zauważyć w tej tabelce, czyli wykres jest, no praktycznie, że możemy powiedzieć, symetryczny i identyczny. Taka coś na, coś na, coś trochę byłoby naciągane, coś na wzór funkcji kwadratowej, chociaż oczywiście wiemy, że funkcja kwadratowa to jest parabolka. Nie, nie, nie myślę, że mówię tutaj bezpośrednio o funkcji kwadratowej, tylko na wzór, że tutaj, tutaj jest jeden, tu jest jeden, tu jest dwa, tu jest dwa, no i tak dalej, i tak dalej. Mamy różne x, ale mamy te same wartości. Ok, no i jeżeli chodzi o yy, wartość bezwzględną, to by było tyle. Ok, na tym yy, zakończymy ten filmik o wartości bezwzględnej. To prawda nie udało nam się zrealizować yy, praktycznie wszystkiego, co chciałem, czyli nie udało nam się roz-, rozwiązywać ani żadnych tam zadań, równań, ani nierówności. Nie zastosowaliśmy sobie tam ani metody algebraicznej, ani graficznej. Jednakże uznajmy, że część teoretyczną mamy zrobioną, a w następnym filmiku postaram się wytłumaczyć, no po prostu zrobimy kilka zadań na równania i nierówności z wartością bezwzględną. Też po prostu nie chcę już przedłużać tego filmu, gdyż no, mam świadomość tego, że same własności wartości bezwzględnej zajęły nam bardzo dużo czasu. Więc w tym momencie, w tej chwili wolę postawić kropkę, bo nie chcę, żeby ten film był jakoś tam bardzo długi. Ze swojej strony bardzo Wam dziękuję za uwagę, no i zapraszam na kolejne filmy z wartości bezwzględnej oraz z innych działów matematyki. Dziękuję. Cześć.